Witam serdecznie, Adam Onyszczuk. Liga coraz bardziej się rozkręca. Dzisiaj wybrałem się na stadion do Kosiny na mecz Dąb Kosina kontra Styrobud Trzeboś. Mecz zakończył się wynikiem 1-0. Paweł, powiedz mi, jak podsumujesz ten dzisiejszy mecz?
Dzień dobry, witam. Mecz bardzo ciężki, wyrównany, pierwsza połowa na pewno wyrównana. Pogoda też była kiepska do grania. W drugiej połowie myślę, że już jakoś lepiej prezentowaliśmy, wyszliśmy z szatni. Może ta presja w pierwszej połowie nas troszkę przeciążyła, ale myślę, że z przebiegu sytuacji, które mieliśmy, to 1-0 z lekką przewagą dla nas zasłużona.
No, po 3 latach wracacie do A-klasy przed meczem. Taka chwila, że tak powiem, uroczystość, że wręczenie przez prezesa podokręgu Kamila Hajduka pucharu za awans. Stęskniliście się za A-klasą?
No myślę, że na pewno stęskniliśmy się.
Chodź tu bliżej, bo żebyś był w kamerze. <laughs>
Stęskniliśmy się na pewno po tych 3 latach przerwy. Rok temu się nie udało, wcześniej też nie, chociaż przymiarki były. Ale cieszymy się wszyscy, że udało się to w poprzednim sezonie awansować.
Dzisiaj mecz ciężki, taki mecz walki, dużo piłek takich, no, walki w powietrzu, żebym tak powiedział. Trzeba powiedzieć, wydaje mi się, pierwsza połowa bardziej przewaga drużyny gości, ale w drugiej, nie wiem co wam trener powiedział, ale naskoczyliście na nich i to przyniosło efekt.
Tak, no nie wiem jak, bo akurat ja byłem na rozgrzewce w drugiej połowie, ale myślę, że nie wiem co trener zapyta, zaraz się go zapytam, jak to podziałało na drużynę, że w drugiej połowie wyszliśmy z zupełnie inną drużyną. No i to na pewno to przerwa nam pomogła, co było widać przez sytuacje, które stworzyliśmy zaraz na początku meczu i później może dość przypadkowa fartem bramka strzelona, ale myślę, że z przebiegu tych sytuacji fajnie, że się skończyło 1-0 dla nas na inaugurację.
Na trybunach słyszałem, że kibice chwalili bramkarza, wzmocnienie dobre, że dużo dobrej roboty.
No tak, u nas to ogólnie w klubie jest tak, że głównie 90%, nawet czasami jest 100% chłopaków to są chłopacy miejscowi. Z powodów zawodowych mamy dwóch bramkarzy, ale ciężko było im pogodzić treningi z pracą zawodową i musieliśmy ściągnąć bramkarza, ale na pewno tych dwóch bramkarzy, którzy są w drużynie, na pewno są jeszcze, będą nam pomagać, jeżeli tylko sprawy zawodowe im pomogą. Ale myślę, że wzmocnienie było widać na boisku, zero z tyłu.
u siebie, także jesteśmy zadowoleni.
No fajnie, pierwsze 3 punkty. Mówiłeś, ciężka pogoda, faktycznie słonecznie, ale kibiców to nie wystraszyło i przyszli tutaj z wysoką frekwencją, żeby zobaczyć wasz pierwszy mecz w A-klasie.
No, myślę, że za tydzień też mamy mecz u siebie. Myślę, że my po tych 3 punktach, które dzisiaj zdobyliśmy, za tydzień będzie 2 razy więcej i również będą 3 punkty dla nas.
W takim razie w imieniu wszystkich zapraszamy na kolejny mecz. A pamiętasz, z kim gracie?
Następny mecz gramy z Herkulesem Trzebuska o 16 w Kosinie.
No to w takim razie dokładnie przyłączam się do tego zaproszenia.
Zapraszamy bardzo serdecznie.
A dzisiaj przypomnę, że Dąb Kosina wygrywa po raz pierwszy w tym sezonie z drużyną Styrobud Trzeboś 1-0. Adam Onyszczuk, do usłyszenia.
Dziękuję.